Kolega Karol Kaźmierczak, proszę bardzo.
Witam wszystkich. Patrząc na tę salę, na tłum młodych ludzi zgromadzonych pod sztandarem Ruchu Narodowego, mogę patrzeć z ufnością i z nadzieją w przyszłość. Ale dziś nie będę mówił tylko o przyszłości, ale także o przeszłości. A dlaczego? O tym właśnie chciałem powiedzieć. Zgromadziliśmy się tu bowiem pod sztandarem Ruchu Narodowego. A czymże jest naród? Nie jest przecież tylko zbiorem ludzi z paszportem z tym samym napisem. Nie jest też, wbrew temu, co twierdzi pewien polityk, zawsze z 1% poparciem, że jest to zbiór ludzi płacących podatki na rzecz tego samego państwa i korzystających w związku z tym z jakiejś tam gamy usług publicznych. Nie jest to nawet zbiór ludzi, którzy mówią po prostu zrozumiałym dla siebie językiem, żyją w jakichś tam granicach administracyjnych. Naród to przede wszystkim wspólnie podzielana świadomość tego, skąd przychodzimy. Nie można wiedzieć, dokąd się idzie, jak nie wie, skąd się przychodzi. Powstało niemało już utworów kultury i wysokiej, i popkultury, filmów, książek o ludziach przeżywających tragedię z powodu amnezji, z tego, że nie wiedzą, kim są, jaka jest jego przeszłość. W istocie jest to wielka tragedia egzystencjalna, nie wiedzieć, skąd się przychodzi. Ale prawda ta jest jeszcze bardziej dobitna w przypadku nie tyle jednostek, co całych społeczeństw, co w przypadku narodów. I trzeba to podkreślić z całą mocą. Nie ma i nie może być normalnego społeczeństwa, normalnego narodu bez świadomości historycznej. Zgadzał się co do tego ojciec założyciel Ruchu Narodowego Roman Dmowski, gdy odpowiadał na kartach swojej przełomowej pracy na to, co to znaczy być Polakiem, to poza językiem, poza zamieszkiwaniem na wspólnym terytorium przede wszystkim mówił o tym, że być Polakiem to być dumnym z wielkich czynów, z wielkich zwycięstw, znać je naszych przodków, ale także podzielać wspólny wstyd z powodu ich porażek. Co ciekawe, tak naprawdę to samo powiedział jego wielki adwersarz Józef Piłsudski, który, i myślę, że to akurat jest cytat słuszny, rzekł: naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. I w istocie tak jest.
Że naród to nie tylko wspólnota w przestrzeni, w granicach takich czy innych danego państwa, bo jak widzimy, mamy tutaj naszego rodaka z Wilna, który w tej chwili mieszka poza formalnymi granicami naszego państwa. Mało tego, mamy nawet tutaj rodaka z kresów nie drugiej Rzeczpospolitej, ale z kresów pierwszej Rzeczpospolitej, Władka ze Żłobina, z Naddniepra, którego w tej chwili pozdrawiam i którego wypatruję tam w środku sali. Naród to przede wszystkim wspólnota w czasie, wspólnota z tymi pokoleniami, które były, które dały nam naszą kulturę, nasz język, ale także materialne podstawy bytu, ale także to jest wspólnota z tymi, których jeszcze nie ma, którzy będą, a którym jesteśmy zobowiązani przekazać to wszystko nieuszczuplone, ale nawet wzbogacone. Historia jednak to nie jest tylko prosta kronika przeszłości, zbiór wypisanych ciągiem faktów. Cyceron napisał, powiedział, powtarza się to od 2000 lat, ale nie zawsze chce się to realizować w życiu, że nie znać historii to być zawsze dzieckiem. I jeśli mamy być dzisiaj, mamy stać się narodem dojrzałym w końcu, to musimy znać historię i wyciągać z niej lekcje. A udzieliła nam ich ona bardzo wiele i nierzadko bardzo surowych. Nie warto ich powtarzać. I tak się właśnie składa, że właśnie dziś, gdy nasze elity traktują historię bardzo wybiórczo, gdy traktują ją wybiórczo w celu poniżania narodu w ramach swoistej pedagogiki wstydu, której jesteśmy świadkami na każdym kroku od 20 lat, lub gdy ją całkowicie marginalizują, tak jak to się dzieje obecnie w systemie edukacji, to właśnie w tym kontekście nasze życie publiczne popada w koło błędów, które przywodzą nam na myśl najgorsze okresy dziejów głupoty w Polsce, że zacytuję klasyczny już tytuł klasycznego dziełu Aleksandra Bocheńskiego. Ostatecznie bowiem świadomość historyczna jest także opoką w stosunku z innymi narodami. Dając nam szacunek dla samych siebie, skłania również innych do szanowania nas, naszych aspiracji, naszego miejsca pod słońcem. Asertywnie wyrażana wizja historii ciągle jest jednym z narzędzi budowania pozycji narodu, budowania jego prestiżu. I nieprzypadkowo obserwujemy dzisiaj, jak pewien sąsiedni naród, obciążony brzemieniem nie tak dawnych przecież zbrodni, próbuje przy pomocy wyrafinowanego instrumentarium środków masowego przekazu, dzieł popkultury, próbuje te brzemię powoli, stopniowo przerzucać na ramiona naszych matek, naszych ojców, a de facto na ramiona nasze.
I zgniłe, bo powstałe w wyniku zgniłego kompromisu przy okrągłym stole zawartego, elity niewiele robią w tej sprawie. Mało tego, najczęściej są wręcz mecenasem wszelkich przedsięwzięć związanych z mistyfikowaniem, z wybiórczym traktowaniem, z oczernianiem, z demonizowaniem naszej historii. Na to idą fundusze Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ta druga część nazwy faktycznie niewiele ma już wspólnego z praktyką polityczną tego ministerstwa. Na to idą fundusze Polskiej Akademii Nauk, na to idą fundusze uczelniane i dotacji dla organizacji trzeciego sektora. Często. I dlatego Ruch Narodowy, mam nadzieję, a jestem pewny, Ruch Narodowy politykę historyczną stawia w centrum swojej uwagi. Bowiem nie będzie Wielkiej Polski bez uświadomienia sobie i innym wielkiej polskiej historii. Nieprzypadkowo podejmujemy ten temat właśnie we Wrocławiu. To właśnie tutaj możemy obserwować kliniczny wręcz przykład tego, jak polityczno-biurokratyczna elita prezentuje chore podejście do historii własnego narodu. Obserwujemy to przecież od wielu, wielu lat. Operetka wrocławska staje się Kapitolem, Hala Ludowa staje się halą stulecia, nazwaną tak przecież przez niemieckiego konstruktora na cześć bitwy, która była klęską naszych narodowych marzeń związanych z księciem Józefem Poniatowskim. Muzeum Archeologiczne przez lata, obrazujące całość historii naszego miasta, naszego regionu, które odwiedzałem jako dziecko, od kilku lat jest Muzeum Chwały Królów Prus. Wymarzony pomnik króla Bolesława Chrobrego, który całe życie strawił na walce z Cesarstwem Niemieckim o suwerenność swojego państwa, opatrzono kuriozalną wręcz tablicą opisującą go jako sprzymierzeńca cesarstwa w dziele jednoczenia Europy. Robert dobrze pamięta tą tablicę, bo wspólnie przeciw jej odsłonięciu protestowaliśmy w 2008 roku. Uniwersytet Wrocławski z chęcią fetuje kolejne rocznice założenia najpierw habsburskiej, potem niemieckiej uczelni, na której miejscu powstał. Nie ma w tym nic złego. Pod warunkiem, że będzie również pamiętać o swoim rzeczywistym poprzedniku, o którym pamięta bardzo rzadko, czyli o Uniwersytecie Jana Kazimierza we Lwowie. Tych rocznic nie fetuje, tych rocznic nie pamięta. Żeby była jasność, nikt, także ja, nie nawołuje do przemilczenia historii 200 lat przynależności Wrocławia i Dolnego Śląska do państwa niemieckiego. Nikt nie nawołuje do kłamstwa. Nie może być jednak tak, że owe 200 lat stanowi 90% dyskursu, jakim opowiadamy sobie i innym o naszej własnej historii. Bo to jest tylko historia miejsca, a nam jest potrzebna historia ludzi, historia nas samych. Dlaczego brak takich działań? Dlaczego brak działań, które by przypominały o początkach naszej historii związanych z dynastią Piastowskich? Można tu wspomnieć, jak wspaniale robią to na Pomorzu w postaci Festiwalu Słowian i Wikingów. Dlaczego brak opowieści o prawdziwych, rzeczywistych korzeniach Dolnoślązaków, które są właśnie na Kresach? Tak realnie rzecz biorąc, to Władek jest naszym krajaninem, także w sensie lokalnym, bo właśnie stamtąd, z Wilna, z Lwowa, z Grodna, z Lidy się wywodzimy. Dlaczego w końcu brak opowieści o polskim Dzikim Zachodzie? Wielu z nas pewnie zna taki film Prawo i Pięść, prawdziwy i chyba jedyny dobry polski western. Specjalnie zajrzałem, on powstał 49 lat temu. Od tej pory nikt o tym nie powiada, nikt nie wyciąga tej wspaniałej historii naszej, jakby nie patrzeć, kolonialnej przygody, tutaj zrealizowanej. Nikt nie wyciąga ich z pożółkłych kartek, książek, z bibliotek, z katalogów pism. Nikogo to nie interesuje, a przynajmniej nie urzędników, nie twórców kultury. Nie funkcjonuje w zbiorowej świadomości ta saga o ludziach, prawdziwych wypędzonych Wielkiej Wojny, którzy przybyli tutaj z jedną teczką, z czarną kartą, często w skoroszytach nowej komunistycznej władzy, krępującej ich inicjatywę. Przybyli tutaj na pustynię, pustynię pozostawioną przez szaleństwo niemieckie, przez szaleństwo hitleryzmu i tutaj właśnie odbudowali, stworzyli to wszystko, co dzisiaj wokół siebie oglądamy, z czego jesteśmy tak dumni. I jak to wygląda na płaszczyźnie polityki historycznej? Tabliczka, która upamiętnia pierwsze polskie pismo w 1945 roku, pioniera, która wisiała przez wiele, wiele lat na kamienicy na rogu Krupniczej i Włodkowica, która wisiała tam jeszcze od lat 80., tak jak została zdjęta około 10 lat temu przy okazji remontu tej kamienicy, tak nigdy więcej na jej mury nie wróciła. Taka jest polityka historyczna i władz wojewódzkich, i lokalnych miejskich.
Dziś w imieniu Ruchu Narodowego możemy chyba zadeklarować to, że doprowadzimy do takiego stanu rzeczy, w którym będą stworzone warunki do tego, aby nasza opowieść o historii była podawana z ust do ust, aby jawiła się wszystkim i tu lokalnie, i w Polsce, i za granicą. Powstanie tu we Wrocławiu Muzeum Ziem Zachodnich, które jest, staje się, jest naszym postulatem. Będzie tym zwierciadłem, w którym ujrzymy naszą przeszłość, która pokaże nas takim, jakimi jesteśmy i jakimi byliśmy. Dziękuję.